Dzień dobry, witam Państwa na porannym webinarium, na którym omawiamy bieżącą sytuację na rynkach finansowych. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Na początku pytanie ode mnie, czy dobrze widać mój ekran oraz czy dobrze mnie słychać. Bardzo prosiłbym o potwierdzenia. Widzę, że już potwierdzenia spływają, w takim razie zaczynamy szkolenie. No i jakby zaczynamy od kolejny raz od odczytania tego pierwszego punktu agendy, czyli w dalszym ciągu nie wiadomo nic, jeśli chodzi o Brexit. W zasadzie odrzucane są kolejne propozycje, kolejne próby poparcia porozumienia May gdzieś tam runęły w gruzach. Owszem, jakby poparcie dla May było coraz większe, natomiast no May zdecydowała się na taki ostateczny krok, czyli obiecała, że zrezygnuje ze swojego stanowiska, jeśli parlamentarzyści poprą jej projekt, no ale tak naprawdę mieliśmy jedynie dwadzieścia, dwadzieścia osób różnicy więcej jakby głosowało na, na poparcie tego porozumienia May, May w piątek. Owszem, ona powiedziała, że jest to pewien progres, no ale tak naprawdę w piątek mieliśmy mieć Brexit, natomiast tego Brexitu nie ma. Teoretycznie kolejna data to dwunastego kwietnia. No na razie, biorąc pod uwagę to, że Unia Europejska idzie lekko na rękę Wielkiej Brytanii, owszem, nie chce przekroczyć pewnej granicy, ale jednak, jednak daje jakby szansę wciąż Wielkiej Brytanii, no to nie wydaje się, żeby, żeby Unia Europejska nagle zdecydowała się na opuszczenie Wielkiej Brytanii, biorąc pod uwagę już tak długi okres, w którym jakby w dalszym ciągu nie ma jakiegokolwiek progresu, czyli no, ten impas trwa i prawdopodobnie będzie trwał. Być może zostanie ogłoszony jakiś nowy etap przejściowy, być może dojdzie do jakichś głosowań. No, te dzisiejsze głosowania mają dotyczyć różnych opcji brexitowych. No nie wydaje się w tym momencie, żeby doszło do poparcia takiej tezy jak, jak drugie referendum, bo widać, że jednak duża część konserwatystów nie chce tego drugiego referendum i była w stanie nawet poprzeć porozumienie May, żeby tylko nie dopuścić do bardziej łagodnego Brexitu, więc w tym momencie, jak widać, no, duża część, duża część tych brexitowców chce doprowadzić do wyjścia z Unii Europejskiej. Również jakby koalicjant Wielkiej Brytanii, czyli partia D U P, chce wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, no ale jak widać, no, w dalszym ciągu nie jest, nie jest nie popiera Theresy May. Moim zdaniem w tym momencie bardzo prawdopodobne może być przedłużenie tego artykułu pięćdziesiątego. Być może jakoś May w jakiś, jakikolwiek sposób uda się to wypracować w Unii Europejskiej i kolejnym krokiem będą wybory w Wielkiej Brytanii, czyli w dalszym ciągu niepewność. Natomiast tak czy inaczej funt powinien zyskać w średnim terminie, biorąc pod uwagę to, że nie mamy jednak tego, tego wyjścia bez porozumienia. Ogólnie na rynkach mamy bardzo dobre nastroje, widać wzrosty na giełdach. Jest to, jest to powiązane z dobrymi danymi z Chin. Mamy odbicie indeksów P M I powyżej pięćdziesięciu punktów, więc to jest dosyć, dosyć istotna informacja dla, dla przyszłego, przyszłych danych dotyczących wzrostu P K B. No dobrze, to są dane na razie za marzec, czyli dane za marzec pokazały odbicie, no ale to pokazuje, że jednak w dalszym ciągu mamy powody do, do dobrych nastrojów, mamy, mamy poziomy ekspansji gospodarczej. Jedynie w tym momencie trzeba czekać na to, czy w kolejnych miesiącach taka poprawa również pojawi się w Europie, bo przypomnę, oczywiście mamy indeksy P M I dla wielu gospodarek poniżej pięćdziesięciu punktów, więc to pokazuje na potencjalną, potencjalną recesję. Dzisiaj w kalendarzu właśnie indeksy P M I dla przemysłu z E M U, czyli ze strefy euro, indeks P M I dla przemysłu z U K, ogólnie z wielu europejskich gospodarek, sprzedaż detaliczna ze Stanów Zjednoczonych i e, oczywiście I S M ze Stanów Zjednoczonych i rynki, na które sobie spojrzymy, e, będzie to euro, dolar, euro G B P, N Z D, U S D, S and P pięćset, ropa oraz złoto. E, I zaczynamy sobie od tego kalendarza. Gdzieś widziałem wcześniejszy odczyt na poziomie czterdzieści siedem i pięć dziesiątych, być może jakiś, jakiś przeciek, natomiast no widać, że no mamy nawet pogorszenie w porównaniu do prognozy, no ale zaczy-, z-, trzeba poczekać na godzinę dziesiątą, być może te dane jeszcze zostaną, zostaną jeszcze raz opublikowane. O godzinie dziesiątej trzydzieści indeks P M I dla przemysłu z Wielkiej Brytanii, oczywiście kompletnie bez zna-, znaczenia dla brytyjskiego funta, dopiero gdzieś tam w dalszym, w dalszym terminie. Niemniej może to pokazywać, jaki stosunek przedsiębiorcy mają do tego, tej niepewności, która, która panuje w Wielkiej Brytanii od kilku miesięcy. Następnie sprzedaż detaliczna ze Stanów Zjednoczonych, widać dosyć mocne konsensusy. W przypadku sprzedaży bazowej no widać lekkie spowolnienie, no ale W dalszym ciągu jest to pozytywny, pozytywny odczyt. No i przede wszystkim będziemy mieli I S M dla przemysłu ze Stanów Zjednoczonych, tutaj utrzymanie, ale biorąc pod uwagę to, że mieliśmy bardzo dobre odczyty z indeksów regionalnych w Stanach Zjednoczonych, teoretycznie moglibyśmy zauważyć tutaj odbicie, więc dzisiaj niewykluczone, że będziemy mieli wsparcie dla amerykańskiej waluty, więc to by było tyle, na, jeżeli chodzi o kalendarz, więc my przechodzimy sobie już do euro-dolara. No i tutaj euro-dolar w dalszym ciągu w okolicach poziomu jeden dwanaście, jeden dwanaście trzydzieści, na razie jeszcze nie mamy jeden dwanaście. Nie pamiętam, czy Państwu mówiłem o tym w zeszłym tygodniu, natomiast ostatnio przeczytałem takie, takie dosyć ciekawe zdanie, że siła jakby amerykańskiej, amerykańskiego długu, czyli bardzo niskie rentowności, widać było ostatnio ten popyt na amerykańskie rentowności, na amerykańskie obligacje, wynikała przede wszystkim z niepewności dotyczącej Brexitu, więc jakby nie tylko Europa, znaczy głównie Europa właśnie miała kupować, kupować amerykańskie obligacje. Nie było tego widać na przykład w Wielkiej Brytanii, na przykład takiego odejścia, czyli rentowności nie rosły, rentowności w Wielkiej Brytanii również spadały, no ale to jest jakby taka oczywista kwestia, bo Wielka Brytania, znaczy brytyjskie przedsiębiorstwa, na przykład brytyjscy inwestorzy, biorą, bojąc się potencjalnie Brexitu, ale jednak wierząc w to, że, że państwo jakby nie upadnie, no to jakby nie inwestują tych pieniędzy w jakieś ryzykowne aktywa, jakieś przedsięwzięcia inwestycyjne, ale ładują te pieniądze w obligacje, więc również rentowności spadały w Wielkiej Brytanii. No ale jaki, to, jaki, jaki jest wniosek z tego wszystkiego? Wniosek dotyczący dolara jest taki, że jakby dolar zyskiwał poprzez to, że był popyt na amerykańską walutę, aby oczywiście dostać się do tego rynku długu w Stanach Zjednoczonych, więc teoretycznie, jeżeli mielibyśmy do czynienia z jakąś nagłą poprawą dotyczącą tej całej sytuacji brexitowej, no to wtedy może się okazać, że dolar, dolar będzie wyprzedawany, bo jakby ten kapitał będzie wracał z powrotem, czyli obligacje będą sprzedawane, rentowności będą rosły, no i dolar będzie transferowany na inne waluty, między innymi na funta czy, czy na europejską walutę, no i wtedy właśnie na euro czy na funcie powinniśmy mieć do czynienia z jakimś popytem, a z kolei dolar powinien tracić. To jest taka jedna z teorii w ostatnich tygodniach. Zobaczymy, czy to będzie miało miejsce, ale oczywiście trzeba czekać na to, czy czy, czy, czy jakby będzie ta poprawa nastrojów w stosunku do samego Brexitu. Natomiast no, w przypadku techniczny, technicznym, no to w dalszym ciągu jakby na D jeden widzimy potencjalną formację diamentu, w dalszym ciągu jakby mamy wsparcie i możliwe odwrócone, e, odwrócona głowa z ramionami. Może to nie wygląda jakoś, e, jakoś ładnie, nie jest to klasyczny, klasyczna odwrócona głowa z ramionami, no ale jednak tutaj mamy lewe ramię, głowę, prawe ramię. Jeżeli tutaj już się nam ten ruch zakończył, widać, że wchodzimy w strefę podażową pomiędzy średnimi ruchomymi, więc no teoretycznie gdzieś tego takiego dużego O R G R-a moglibyśmy widzieć i warto również sobie zwrócić uwagę na T-noty. Wcześniej jakby ta, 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 ta dywergencja bardzo wyraźna, no i widać jakby rentowności nam spadały, dolar nam rósł, czyli jakby to potwierdzało przynajmniej po części ten, tą tezę, że mieliśmy bardzo duży, znaczy no było widać popyt na, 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 na obligacje amerykańskie, nie wiadomo skąd, no ale jednak ten popyt był bardzo silny, więc teoretycznie w tym momencie, kiedy rentowności rosną, może to być oznaka, że ta dywergencja będzie się nam zmniejszała. W tym momencie rentowności nie będą rosły raczej ze względu na to, że gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych będą naciski na dalsze podwyżki stóp procentowych, więc jeżeli przejdzie nam euro-dolar powyżej poziomu jeden dwanaście pięćdziesiąt, myślę, że przynajmniej tutaj w okolice poziomu jeden trzynaście powinniśmy dotrzeć w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o dłuższy termin D jeden, W jeden, no to widać w dalszym ciągu ta potencjalna formacja diamentu. Zobaczymy sobie, jak będzie wyglądał, jak będzie wyglądał um, wolumen w tym momencie, bo jeżeli będzie niski wolumen i tutaj para nam powoli będzie odbijać, no to będzie to bardzo ważny sygnał, że jednak faktycznie może dojść do jakiegoś wybicia górą. Na W jeden, no jak widać, no, mieliśmy bardzo wyraźny sygnał spadkowy, no i faktycznie euro-dolar nam się końcowo cofnął. Natomiast no, w dalszym ciągu jakby pozostajemy, tutaj mieliśmy konsolidację i w tym momencie może nam się tworzyć taka niższa konsolidacja. Lecimy sobie dalej, euro G B P. Ostatnio sobie omawialiśmy tą parę, natomiast moim zdaniem jeszcze gdzieś tam popyt na tej parze może być zauważony, no i tą parę sprzedawałbym zdecydowanie wyżej, bo jakby G B P U S D nam odbiło z okolic poziomu jeden trzydzieści, tam był bardzo silny popyt i ciężko było oczekiwać tego, żeby, żeby para spadła, bo jednak dużo ryzyka jest już w funcie wycenionego, natomiast no, na parze euro G B P nie ma takich ekstremalnie wysokich poziomów, nie jesteśmy w strefie wykupienia, więc moim zdaniem jeszcze euro G B P mogłoby wzrosnąć, aby można było jakby może nie bezpieczniej, ale z lekkim stosunkiem zysku do ryzyka sprzedawać, bo jak widać, no, okolice poziomu osiemdziesiąt siedem dziesiątych, no zdecydowanie lepsze poziomy do sprzedaży niż w tym momencie. Owszem, mamy tutaj zniesienie dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. Mieliśmy tutaj świecę Doji, która pokazywała na dosyć dużą niepewność. Natomiast no, na razie nie jest to dla mnie jakiś bardzo silny sygnał. Teoretycznie zasięg, jeżeli mielibyśmy już z tych okolic spadać, no to zero osiemdziesiąt pięć trzy, być może zero osiemdziesiąt pięć, natomiast z tych poziomów to przynajmniej tutaj do tego zero osiemdziesiąt cztery siedem bym celował. N Z D U S D, no oczywiście mieliśmy bardzo wyraźne spadki w związku z zmianą jakby wydźwięku ze strony banku centralnego. Bank centralny wskazywał na to, że możliwe są obniżki stóp procentowych. Moim zdaniem na razie, na razie jest za wcześnie na takie spekulacje. Być może przed majem, czyli w połowie kwietnia, może pod koniec kwietnia nam się znowu nasili case dotyczący obniżek stóp procentowych w Nowej Zelandii, natomiast obecnie raczej bym dolara nowozelandzkiego kupował i w dalszym ciągu celem dla mnie na N Z D U S D są okolice poziomu zero sześćdziesiąt dziewięć. Natomiast jeszcze sobie spojrzymy na moment na parę A U D N Z D. Widać, że tu się nam tworzy jakaś konsolidacja, więc teoretycznie szukałbym jakiejś możliwości sprzedaży przed poziomem jeden zero pięć. Z drugiej strony, no, różnie można sobie tą korektę w tym trendzie spadkowym mierzyć. Moim zdaniem no, ten ruch był przesilony, więc raczej od tej drugiej świecy bym liczył tą korektę, więc teoretycznie no, zasięg tej korekty jest dosyć spory, bo prawie że do poziomu jeden zero sześć, natomiast ja skłonny byłbym sprzedawać tą parę w okolicach poziomu jeden zero pięć. Natomiast jeżeli chodzi parę, o parę N Z D U S D, to myślę, że spokojnie te okolice poziomu zero sześćdziesiąt dziewięć powinny być, powinny być zahaczone, biorąc pod uwagę tą, tą poprawę nastrojów, którą w tym momencie mamy na rynkach. I przechodzimy sobie do S and P pięćset. W zeszłym tygodniu mówiłem o krzyżu na S and P pięćset, złotym krzyżu, więc potencjalnie jest to sygnał popytowy, nie mamy odbicia pięćdziesiątki od dwusetki, więc jest to dosyć wyraźny sygnał. Statystycznie, statystycznie nie działa to może jakoś super, ale jednak jest to pewna taka teoria z analizy technicznej, która mówi o wejściu S and P, o wejściu rynek w rynek byka, więc teoretycznie można się również takim sygnałem sugerować. O tym, o czym mówiłem w zeszłym tygodniu, czyli coraz mniej redukcji prognoz E P S-u, więc to jest pozytywny sygnał, wyższy yield dywidendowy niż rentowności obligacji. Oczywiście ta dywergencja się nam zmniejsza, bo oczywiście mamy odbicie rentowności obligacji, mamy również wzrost S and P pięćset, więc yield będzie nam spadał, więc teoretycznie w dalszym ciągu jest ta dywergencja, no ale jakby również poziom wzrostów, poziom wzrostów na S and P pięćset teoretycznie, biorąc pod uwagę ten czynnik, jest, jest ograniczony. Mamy na S and P pięćset w tym momencie taką lukę. Oczywiście luka ucieczki jest w bardzo silnym trendzie wzrostowym. No nie można powiedzieć w tym momencie po dwóch świecach, że jesteśmy w bardzo silnym trendzie wzrostowym. Owszem, tutaj biorąc pod uwagę cały ten ruch, no to ta, ta, ta luka ucieczki mogłaby mieć miejsce, ale musiałaby mieć miejsce powyżej tego oporu. Na razie widać, że jest to luka przy tym oporze. Jeżeli pojawi nam się jakiś, jakaś podaż, czyli w postaci knota świecy, prawdopodobnie będziemy mieli domknięcie tej luki. Jeśli nie, możliwe wzrosty nieco wyżej, nawet do dwóch tysięcy dziewięciuset punktów. I lecimy dalej. W przypadku ropy może brak jakichś bardzo ważnych danych takich dotyczących fundamentów. Natomiast jeśli chodzi o analizę techniczną, no to W T I wybija ostatnie opory, Brent narusza zniesienie pięćdziesiąt procent, co jest bardzo ważnym oporem, biorąc pod uwagę cały ten spadek z końca zeszłego roku. Celem dla Brenta w dalszym ciągu moim zdaniem są okolice siedemdziesięciu dwóch dolarów za baryłkę, co dałoby nam wykonanie całego takiego odbicia na R S I i w tym momencie na tym R S I jesteśmy w okolicach, w okolicach dwóch trzecich. Natomiast już sobie za moment zobaczymy, jak to wygląda na wykresie. Jak widać, W T I wybija nam ostatnie opory i kontynuujemy drogę w górę, gdzie można szukać sobie tutaj oporów. Jak widać, całkiem niedaleko mamy, mamy tutaj potencjalnie sześćdziesiąt dwa dolary za baryłkę, a następnie sześćdziesiąt cztery dolary za baryłkę. W przypadku ropy Brent no, naruszamy tą pięćdziesiątkę. Jeżeli, jeżeli, ta, jeżeli wyjdziemy na D jeden powyżej tej pięćdziesiątki, będzie to bardzo pozytywna sytuacja. No i siedemdziesiąt dwa dolary za baryłkę, czyli lokalne dołki oraz zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Jak mówiłem, mniej więcej dwie trzecie tego ruchu jest już w tym momencie wykonane na wskaźniku R S I. I na samym końcu złoto. Złoto niżej ze względu na przede wszystkim na wzrost rentowności oraz dzięki lepszemu sentymentowi. Natomiast moim zdaniem ten czynnik związany z wyprzedażą palladu jest już kompletnie zakończony, więc złoto nie powinno już na to raczej reagować. Więc moim zdaniem w dalszym ciągu gdzieś na złocie powinniśmy widzieć popyt, no ale niewykluczone, że R S I naruszy nam poziom trzydziestu ośmiu punktów, co da jeszcze nieco spadków na złocie, więc być może tysiąc dwieście osiemdziesiąt na złocie jeszcze zobaczymy, co da nam odbicie, zejście poniżej trzydziestu ośmiu punktów na R S I. Natomiast w dalszym ciągu uważam, że tutaj taka konsolidacja nam się pojawi, pojawi, więc w niedługim czasie powinniśmy jednak zauważyć odbicie na rynku złota. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą uwagę. Życzę powodzenia na rynkach oraz zapraszam jutro na godzinę dziewiątą czterdzieści pięć. Dzięki jeszcze raz oraz do usłyszenia.